No siemanko. Słuchajcie, miałem się, że tak powiem, przed stosowaniem każdego produktu parę słów o nim powiedzieć, więc tutaj mam przygotowaną klapę. Mówię, kto śledzi relację, to, to już widział, co ja z nią robiłem. A tak już, skoro już przy niej jesteśmy, a za chwilę będę tego używał, no to powiem. Tutaj była korozja, rozgięliśmy cały ten dolny rant, zasmarowałem to koroplexem od Forcha. Zamierzam to epoksydem grubo zalać. Dosyć dużo nam się udało wypiaskować, ale jednocześnie no, będę musiał troszeczkę tamten drugi rant zaszpachlować, dlatego że podczas odginania i zaginania z powrotem delikatne nierówności się zrobiły, ale to nie, jakby nie, nie wpływa bardzo, dlatego że to jest jedno liźnięcie i będzie po temacie. Więc słuchajcie, następną rzeczą, no nie będę robił następnej zaraz odcinka o tym, bo do, do, do podkładów i do jakichś szpachli jeszcze dojdziemy, ale jeśli chodzi o ten epoksyd, no to parę takich ciekawych rzeczy mogę powiedzieć. To jest epoksyd, który ma certyfikację antykorozyjną, czyli ma te dodatki antykorozyjne. Dodatkowo może pracować jakby w dwóch, jakby w dwóch trybach pracy, jak to się mówi, tak jak kamerka na przykład pracuje, tak? W sensie jeden to jest taki grubo powłokowy epoksyd, gdzie kładziemy, tak jak ja będę kładł na tą klapę przed szpachlowaniem bądź jakimiś innymi rzeczami. Może też pełnić rolę izolatora, tak? Czyli rozcieńczamy go wtedy więcej, bo za normalną jakby aplikacją dwadzieścia procent, a do, do tego, żeby był izolatorem, dajemy trzydzieści procent, tak? Dodatkowo, jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że jest pokrywany mokro na mokro od trzech godzin do siedmiu dni. Czyli siedem dni bez matowania. No to wiecie, tutaj już technologia wchodzi, kiedyś to wszystko się drapało, a tu możemy do tych siedmiu dni bez matowania położyć następny towar. Oczywiście wiadomo, siedmiu dni w dwudziestu stopniach Celsjusza, ja w domyśle tak sobie przeczytałem kartę, to jest temperatura mniej więcej aplikacji, tak osiemnaście chyba i trochę więcej stopnia, no ale załóżmy te dwadzieścia stopni i te siedem dni, czyli może tam w pełnym słońcu, no to już by trzeba było do technika bardziej się dowiedzieć, czy siedem dni w, w skwarze to też jest, czy nie, ale słuchajcie, tak jest w, w karcie, do siedmiu dni można pokrywać normalnie bez matowania. Jako ciekawostkę, bo pewnie macie dysonans na widok nazwy Disolak, tak? O, o co chodzi? To jest przemysłowa linia tego, tej całej chemii, której używam, tej Robello, tak? Więc to nie jest to, że to jest inny towar, tylko to jest ten towar, tylko to jest linia jakby przemysłowa tego samego producenta, produ-, produkowana też tam gdzieś w Katalonii, czy gdzieś pod, w tej samej fabryce to wychodzi, tak? To jest po prostu linia przemysłowa. Słuchajcie, i parę jeszcze słowo wstępu. Także słuchajcie, tu jest jeszcze fajna sprawa. No ten epoksyd, jest go sporo, to jest niby nieduże wiaderko. Litr utwardzacza. Ja polecam też, drodzy panowie, wyposażyć się w wagi, bo przy rozcieńczaniu całego wiaderka to nie ma problemu, ale ja osobiście na przykład używam do tego wagi takiej, wiecie, elektronicznej, żeby sobie to dobrać tak jak należy i żeby nie było tak, że mi zabraknie albo zostanie utwardzacza, bo to wszystko jest ważne. Wiadomo, co do atomu tego nie wykorzystamy, ale ja, jeśli a propos gadamy o proporcjach i, i jego ciężkości, a tutaj jednak taki literek jest tylko, no nie, warto sobie wykorzystać wagę do tego. Słuchajcie, jeszcze jedna ważna sprawa, jak ktoś oglądał filmik o mieszaniu, bo oprócz tego, co tu stoi, czyli mamy całe opakowanie tego epoksydu, bo ja wszystkiego wczoraj nie wyjąłem. Ktoś by mógł powiedzieć, kurczę, dwa i pół tysiąca złotych za tyle towaru. No nie, no tutaj słuchajcie, tu jest jeszcze trochę więcej. No, podkład to ja wam wczoraj pokazywałem. Tutaj ten Prima Pur, ten taki wiecie, co bez matowania też wnętrze tym zrobię, co może też robić jako mokro, mokro jako tło. To już wam pokazywałem, mówię, mówiłem mniej więcej o jego charakterystyce. Zabrakło wczoraj w zestawie, pochowane były, wiecie, tak na żywo wpadłem, powiedziałem mu, że wpadłem, że wpadnę, tak, ale tak nie wyjął wszystkiego z pudełek. Więc w tej cenie to mamy dodatkowo jeszcze trzy, bo chyba wczoraj wisiał tylko jeden jakby na filmiku, a mamy jeszcze trzy opakowania, trzy litry yy, szpachli natryskowej, plus utwardzacze na niej stoją, tak? I wczoraj była chyba tylko jedna pokazana szpachla, yy, ta Multi-Extender, ona się tak nazywa, Universal Light Polyester, tak? Yy, I jedna była ta z włóknem szklanym, tak? No to, no to dodatkowo jeszcze są trzy pojemniki, z czego dwie te duże i jedno te małe. Czyli słuchajcie, no z tamtym właśnie epoksydem, który tam nam stoi i tu jeszcze tych rzeczy, które brakowało, to nam daje łącznie kwotę około dwa i pół tysiąca złotych. Jeśli się dobrze obliczyłem, a myślę, że tak, bo tej szpachli, bo to głównie szpachla mi zejdzie, tak? Yy, znaczy głównie szpachla, no wszystko mi zejdzie. No zobaczymy, co dokupimy, także słuchajcie, oglądajcie co piątek, jak czegoś mi zabraknie, yy, no to na pewno się dokupi, ale przykładowo, skoro to wszystko kosztowało dwa i pół tysiąca złotych, niektóre rzeczy mi zostaną, więc ja będę wykorzystywał, yy, najwyżej dokupi się, tak? No to yy, tak jak teraz poszło dwa i pół tysiąca złotych, tak może pójść do trójki na samą chemię, a o dalszym wykorzystaniu to tak jak wam w filmiku mówiłem. Czyli na, ten, na tą podstawową chemię, która nam jest potrzebna do, do, do tego, żeby ten samochód zadziałać, no potrzebne było między dwa i pół a trzy tysiące złotych. dwa i pół się zatrzymamy, będzie super, <laughs> no ale jak nam zabraknie, to trzeba będzie dokupić, tak? Ale to jest taka, taka baza, od której mogę w ogóle myśleć o tym, żeby ten samochód wrzucić w podkład. Także słuchajcie, pierwsza rzecz, waga, bo tu są takie składniki, które precyzyjnego wymagają jakby podziału i karty techniczne. I to będę zawsze mówił, cokolwiek byście nie używali, czy to jednego producenta, drugiego, po to właśnie to macie, żeby czytać.
żeby wiedzieć, w razie czego, jak naprawdę kładziecie na przykład, tu jest taka opcja, stare powłoki lakierowane, stal, stal galwanizowana, aluminium. I mamy te trzy podłoża. Jak chcecie położyć na czwarte i nie jesteście pewni, dzwońcie. Dzwońcie do technika, zdobądźcie numer, dowiedzcie się, dlatego że już czas trochę w tym naszym fachu przestać brać na garb wszystkie jakby rzeczy, które mogą się po drodze wydarzyć, bo czasami po prostu nie przeczytamy karty i się wpierdzielimy, a czasami zrobimy wszystko zgodnie z kartą, coś wyjdzie nie tak. Warto jakby takie wpadki wyłapywać, żeby się po prostu na następny nie wpierdzielać, tak? Dlatego, że to wszystko kosztuje, zobaczcie, no to niby, niby dużo, niby niedużo, no, no to mi na samochód jakby wystarczy, bo to jest to i, i tam, co tu, co tu leży. Dużo niby niedużo, dwa i pół tysiąca złotych, no słuchajcie, w Biedronce człowiek robi na to miesiąc czasu, więc czy to jest dużo, czy niedużo, no to pozostawiam wam. Oczywiście mówię, jest chemia, która jest jeszcze droższa i jest chemia, która jest jeszcze, jeszcze, jeszcze droższa. Ale tak czy siak, szanuj, szanujmy swoje pieniądze, ym, korzystajmy z nich mądrze i po, każda poprawka to jest y, niestety, niestety kogoś strata, tak? Więc wykorzystując to dobrze, zaopatrzcie się w wagę, karty techniczne, a w razie czego to telefon do przyjaciela. Dobra, słuchajcie, na razie.